Dziupla lektorska SOWA zaprasza. Niedawno miałem okazję wysłuchać pierwszego podcastu doktora Jerzego Lewko na temat diety ketogenicznej. Postanowiłem podzielić się swoimi spostrzeżeniami, licząc na to, że pan doktor potraktuje je nie jako próbę napastliwej krytyki, a jedynie troskę o poprawność w tak gorącym medialnie temacie, jakim jest dieta ketogeniczna. Po prześledzeniu Facebooka pana doktora dostrzegam próby zainteresowania szerszego grona zdrowym stylem życia na podstawie wiedzy, jaką oferuje nam nauka. I to jest pierwszy plus, jaki zauważyłem. Brakuje, co wielokrotnie podkreślam w przestrzeni publicznej, wskazówek i porad opartych o badania naukowe. Dodatkowo dr Lewko sam, jak mówi, jest wyznawcą keto, więc wiarygodność jego przekazu teoretycznie powinna być na wysokim poziomie. Czy tak jest? Przyjrzyjmy się pierwszemu odcinkowi. Godzinny podcast na start to hardcore, ale jeśli ma zaciekawić, no właśnie, czy zaciekawił? Po pierwsze, uważam, że w przypadku tego typu przedsięwzięć poza treścią liczy się również forma. Formę ową często zaś warunkuje poprawność techniczna. W przypadku tej produkcji niestety nie jest najlepiej, ba, jest słabo, doktorze. Jakaś ledwo słyszalna muzyczka backgroundowa i skopana ścieżka voice-overowa to nie najlepszy sposób na zdobycie grona słuchaczy. Dziwi mnie to, gdyż widziałem pańskie wcześniejsze nagrania i sprzęt, jakim były dokonywane, i tam sytuacja wygląda dużo lepiej. No ale ktoś powie, że to tylko technikalia, liczy się treść. No, to prawda, najważniejsza jest treść, więc przejdźmy do treści. Na wstępie zapowiedź, że będzie za, ale i przeciw diecie keto. O ile za było, o tyle wyraźnego przeciw nie wyłapałem. A szkoda, bo przy wielu kontrowersjach dobrze byłoby przedstawić jakieś argumenty naukowe, które mogłyby wątpliwości rozjaśnić. Generalnie, doktorze, uważam, że ten długaśny wstęp, gdzie wymienia pan to, o czym będzie pan mówił, jest zbędny. Po prostu ma pan do przekazania informacje i nie ma potrzeby przygotowywania nań słuchaczy. Po prostu Jedziesz pan z tym koksem od początku, skupiając uwagę odbiorcy, a nie rozmydlając ją. Ale konkretnie, bo sam trochę <laughs> rozmydlam. Stwierdził pan, że dieta ketogeniczna nie jest dietą niskowęglowodanową. Owszem, jest pewną formą diety niskowęglowodanowej, gdyż drastycznie ogranicza węglowodany, ale ich nie eliminuje całkowicie. Ja na ten przykład wolę mówić, że jestem na diecie niskowęglowodanowej, spożywając dziennie około 40 gramów węgli netto. Wiem, że to są rozważania semantyczne, ale jeśli chcemy być precyzyjni, nie zapominajmy, że jednak tak zwane niskie węgle w diecie keto pochłaniamy. Jeśli chcielibyśmy rozwinąć temat diety niskowęglowodanowej, to trzeba by określić, co owo nisko oznacza i przedstawić rodzaje węglowodanów i produktów je zawierających oraz ich wpływ na nasz organizm w zależności od ilości, a nawet pory czy kolejności spożywania. To temat na kilka solidnych wykładów. Szkoda też, że w swoim podcaście nie wspomniał pan o najzdrowszej i chyba coraz bardziej popularnej diecie keto śródziemnomorskiej. Tam owych strasznych węglowodanów jest całkiem sporo, bo około 50 gramów i nie przeszkadza to w utrzymaniu stanu ketozy. Promocja tego typu diety to w moim odczuciu temat must have, o ile chce się odczarować ketozę opartą na boczku i maśle. Mam też trochę panu za złe, że pomimo deklaracji we wstępie podszedł pan do diety ketogenicznej w pozycji klęczącej. Brakowało mi wyraźnego podkreślenia faktu, że jest to dieta eliminacyjna i jako taka nie powinna być stosowana przez ludzi zdrowych przez dłuższy czas. Dlaczego podkreślam zdrowych? Ano dlatego, że dieta keto służy przede wszystkim ludziom chorym. Przypomnę, że pierwsze jej użycie miało związek z lekooporną padaczką dziecięcą. Sukces stosowania tej diety przy tej strasznej chorobie niejako otworzył ketozie szerzej drzwi na salony. Okazało się, że ludzie zmagający się z problemami gospodarki cukrowej, cierpiący na choroby neurologiczne czy nawet onkologiczne, mogą w diecie keto znaleźć sprzymierzeńca. No ale czy jest to antidotum na wszystkie bolączki tego świata, remedium na nieuleczalne? Absolutnie nie.
Po utracie wagi metabolizm pozostaje na tym samym poziomie? Doktorze, chyba pan <laughs> sam nie wierzy w to, co mówi. To jest fizycznie niemożliwe. Czy badania, o których pan wspomina, były randomizowane? Z wielką chęcią bym się z nimi zapoznał. Może jakiś link? Niestety nasz organizm nie jest tak mądry, że rozpoznaje, że tracimy wagę z powodu bycia na keto albo z powodu bycia na innej diecie. Utrata kilogramów przekłada się na mniejsze zapotrzebowanie na energię. Stąd podstawowa przemiana materii zmniejsza się. To logiczne. Jeśli by było, jak pan sugeruje, to na diecie keto odchudzanie byłoby niebezpieczne, gdyż fakt, że organizm by nie wyhamował z podstawową przemianą materii, mógłby doprowadzić do tego, że człowiek chudłby w nieskończoność, a raczej w skończoność, która miałaby postać śmierci. Dieta keto, mimo że cudowna, to nie jest perpetuum mobile. No i dalej. Irytuje mnie, gdy pomija się lub lekceważy sprawę kalorii. Trend lansowany przez dwóch braci bliźniaków o kant przysłowiowej dupy można potłuc. Z fizyką się nie dyskutuje. To nauka ścisła i generalnie bardzo dobrze zbadana i opisana. Energia opisana kaloriami, którą pozyskujemy z pożywienia, pozwala nam na zdrowe życie. Jeśli tej energii dostarczać będziemy coraz mniej, licząc na to, że organizm da się oszukać, to znajdziemy się w czarnej dziurze, z której bardzo ciężko będzie się nam wygrzebać. Być może byłem nieuważny, ale coś mi nie pasują pańskie wyliczenia składników na diecie keto. Po pierwsze, węgle. U mnie jest to, jak wspomniałem, około 40 gramów netto, choć skłaniam się coraz bardziej do 50. Przy moim dziennym limicie kalorii, który po wyliczeniach wynosi około 2300, stanowi to 8%. Białka dawkuję zgodnie z zasadą od 1,2 do 2 gramów na kilogram masy ciała i staram się zjadać około 1,4 grama, co stanowi 22% i przekłada się na 123 gramy białka na dobę. Tłuszcz to reszta, czyli 70% dziennej dawki kalorii, w gramach 180. Gdybym chciał stosować się do pańskich rad, trzykrotnie więcej tłuszczu niż białka, musiałbym ograniczyć białka dość drastycznie, co w moim odczuciu przełożyłoby się na utratę masy mięśniowej, a to droga donikąd. A tak, po pół roku stosowania swoich proporcji straciłem tylko kilogram masy mięśniowej przy 9 kilogramach tłuszczu trzewnego, tego, jak słusznie pan zauważa, najgorszego.
Panie doktorze, niestety wszystko, co pan mówi, internet zapamiętuje, a następnie z premedytacją wykorzystuje. Dlatego wszystko trzeba policzyć bardzo dokładnie, aby nie dać szans swoim interlokutorom na przedstawianie takich argumentów, jak choćby moje. Kolejny przykład? No, proszę bardzo. Aktywność fizyczna. Kto podpowiedział panu, aby zalecać na diecie keto aktywność do 60% tętna maksymalnego? Na diecie, na której będąc ma się przecież ogromne, jak sam pan twierdzi, pokłady energii. Skąd te 60%? Naprawdę słucha pan rodzeniów i ich zaleceń 15-minutowych treningów z gumami oporowymi? Jako prawie 60-latek biegający maratony powiem panu, że te ich zalecenia, podobnie jak magiczne 60% tętna, można sobie w buty włożyć, a i to nie stanie się człowiek przez to wyższy. Jak pan oblicza owe 60%? Bo chyba nie ze wzoru 220 minus wiek. On też się nadaje do włożenia w buty. Według niego mój maks powinien wynosić 161 uderzeń na minutę, a wynosi około 196. Moje rzeczywiste 60% to 118 uderzeń, ale gdybym posłużył się kulawym wzorem, byłoby to 96, a moja aktywność podnosząca tętno do 96 to opędzanie się od muchy, a do 118 od osy. Energiczny marsz podnosi bicie mojego starczego serca do 136 i to mógłby już dla upartego ktoś określić mianem aktywności. Dlatego, gdybym zastosował się do pańskich zaleceń, byłbym fizycznie po prostu nieaktywny. Czytam pańskie intencje, że to tylko ogólne dywagacje, ale uważam, że jeżeli mówimy o tak poważnej rzeczy, jaką jest zdrowie, powinniśmy być bardzo, ale to bardzo precyzyjni. Miałby pan szansę na to, aby w temacie wypowiedzieć się precyzyjnie, gdyby nie próbował pan całej skomplikowanej diety ketogenicznej załatwić w jednym odcinku podcastu. Bo chyba nie podąża pan drogą showmenów rodzeń i nie próbuje pan tworzyć bliźniaczej sekty keto, która będzie utrzymywała pański kanał i brała udział w kolejnych, ale tematycznie niemalże identycznych, organizowanych raz po raz konferencjach. Mówię wprost, ponieważ szanuję pańską wiedzę i nie chciałbym mieć w panu wroga i oszołoma, który znalazł sobie niszę na popularność i łatwe zarabianie kapuchy.
Ludzkie zdrowie to naprawdę bardzo poważny i odpowiedzialny temat. Nie jest pan w stanie wszystkiego omówić jednorazowo, a bezrefleksyjny jeden czy drugi internauta może tak pańskie rozważania przyjąć i narobić sobie wielkiej szkody. Jako lekarz, jak mniemam, nie chciałby pan tego. Co innego, gdyby próbował pan zaszczepić samą ideę keto, a konkrety ustalać w ramach indywidualnych, płatnych i pozainternetowych porad medyczno-dietetycznych, jak choćby robi to Dawid Dobropolski, który w moim odczuciu powinien być przykładem dla wszystkich internetowych, żywieniowych influencerów. Polecam Dobropolskiego pańskiej uwadze, ale i oczywiście wszystkim, którzy przysłuchują się temu nagraniu. Wielce szanowny panie doktorze, a nawet Jurku, chyba jestem starszy, więc więcej mi można. To, co próbujesz robić, jest szlachetne, o ile ma służyć przede wszystkim ludziom. I to ludziom z problemami zdrowotnymi i żywieniowymi. Ja póki co postrzegam cię jako człowieka altruistycznego i empatycznego, ale jeśli uznam, że twoje działanie nastawione jest li tylko na zarabianie, stanę się twoim przekleństwem. Tak jak stałem się przekleństwem dla wszelkiej maści szarlatanów, showmenów i cudaków dietetycznych. Kończąc na dzisiaj, jeszcze trzy szybkie sprawy. Po pierwsze, w swoich rozważaniach o tłuszczach w diecie pominąłeś ten najzdrowszy i wręcz obowiązkowy, czyli oliwę z oliwek. Warto by było też uzmysłowić ludziom, co czynią swoim wnętrznościom, spożywając oleje rafinowane. Orzechy. Kolejne zagadnienie. Dla poprawności naukowej nie tylko orzech nerkowca jest owocem. Wszystkie orzechy, nawet podziemne arachidowe, to owoce. Tak, ogólnie. I wreszcie na deser sobie zostawiłem. Co wy macie jakąś taką schizę słodzikową? Co znaczy, że kawa na keto jest ok, ale kawa ze słodzikiem na keto nie jest ok? Masz jakieś badania potwierdzające tę tezę? Jeśli nie, Nie siej abstrakcyjnej propagandy. Tak się złożyło, że jako insulinooporniak przeprowadziłem na sobie parę testów z wykorzystaniem pomiernika CGM i jakoś nie zauważyłem, że na przykład stevia ma jakikolwiek wpływ na wyższy poziom glukozy. Poza tym jest parę słodzików, które są bez negatywnego wpływu na cukrzyków i chyba warto zrobić o nich solidny podcast, a nie tylko prześlizgać się po temacie. Ja to jestem typem nałogowca. W swoim życiu udało mi się skutecznie zwalczyć alkohol i papierosy. Z cukrem walczę. I gdyby nie słodziki, pewnie bym poległ. Słusznie niektórzy naukowcy uzależnienie od cukru porównują z głodem heroinowym. Nie widzę nic złego w oszukiwaniu mego mózgu i ciała poprzez dostarczanie mu słodkiego smaku, który nie wywala w kosmos mojej insuliny. No dobra, będę kończył, bo gdybym chciał odnieść się do wszystkiego, co mówiłeś w swoim podcaście, powstałoby nagranie wielogodzinne, a tego internet nie znosi. Powiem ci, Jerzy, szczerze, że wątpię, aby ktoś wytrzymał i ten wywód w całości, ale ja czuję się w porządku w stosunku do ciebie, słuchaczy i do siebie, że to nagrałem i opublikowałem. Mam nadzieję, że póki co bez urazy, okej? Dziupla lektorska SOWA.